E, witam. Ojciec Pio a dusze czyśćcowe, czyli opowieści o duszach czyśćcowych. Alessio Parente czyta Sylwia Niezapominajka. Rozdział, część druga, rozdział szósty. Zjawisko nadprzyrodzone łączy się z naturalnym. Ojciec Pio był doprawdy niezwykłą osobą, lecz być może jedną z najbardziej zadziwiających w nim cech była jego prostota. Wydawało się, że żyje między tym światem i przyszłym, lecz to nie pozbawiało go głębokiego człowieczeństwa, które dostrzegali wszyscy, którzy się z nim zetknęli. Fakt, że był w stałym kontakcie ze swoim aniołem stróżem, duszami w czyśćcu, Matką Bożą i Panem Jezusem, w żaden sposób nie pozbawiało go jego ludzkiej natury. Przeciwnie, to powiększało jego wymiar. Stawało się zarazem wskaźnikiem jego świętości, ponieważ jedną z miar świętości jest doskonalenie ludzkiej natury. W swojej książce Ojciec Pio z Pietrelciny, Cyrenejczyk każdego, ojciec Alessandro z Ripabottoni zauważa: napisano, że wielcy święci nie mogą być bezczynnymi marzycielami. Przeciwnie, autentycznie kochający Boga są uczuciowi i całkowicie naturalni, ludzcy i gorliwi. Ich wzorowe człowieczeństwo jest wzniosłe, lecz nie jest unieważnione przez łaskę. Świętość rozwija się z pomocą Pana Boga, wszędzie i we wszystkich miejscach. Wszyscy też ludzie otrzymują ją jako swoje własne zadanie. Rzecz w tym, by spotkanie boskiej i ludzkiej woli wywołało zwycięskie iskrzenie miłości. Niektóre niezdarne hagiografie często umniejszają rolę ludzkiej natury, to znaczy pozwalają, by czynnik ten zmarniał jako niepokojąca przeszkoda zaciemniająca wspaniałość prawdziwego bohatera. Pokrzepieniem jest dla nas świadomość, że żaden święty nie urodził się świętym i każdy był istotą taką jak my, spożywającą ten sam pokarm, troszczącą się o te same środki utrzymania, ogrzewaną i oziębianą przez to samo lato i zimę. Istotą walczącą, aby rozwiązać te same ludzkie problemy grzechu i pokusy, które nas też atakują.
Często ludzie przyjeżdżali do San Giovanni Rotondo i spodziewali się, że znajdą człowieka, który <laughs> nie jest człowiekiem, i byli zawiedzeni. Pewien pisarz, widząc ojca Pio po raz pierwszy, powiedział, że jest on zupełnie niepodobny do świętego, jakiego sobie wyobrażał. Argumentował to następująco. Ten człowiek, który nosi pięć ran Jezusa Chrystusa na swoim ciele, rano, które pojawiły się dawno temu po krótkiej ekstazie, wydaje się nawet nie zdawać sobie sprawy z tego lub przynajmniej sądzi, że są jego osobistą sprawą, którą ludzie nie powinni nawet zawracać sobie głowy. Gdyby było możliwe znaleźć cień pychy u świętych, on nigdy z pewnością nie pojawiłby się u ojca Pio. Przeciwnie, to co pobudza i uświetla, każdy jego dzień jest poświęcony innym ludziom, jego pasji do rozwiązywania konkretnych ich problemów. Jego jedyną misją jest pracować dla dobra żyjących i zmarłych, szczególnie dla tych, którzy cierpią. Autor kończy. Nikt z nas dzisiaj, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, nie ma prawa upierać się, że ojciec Pio jest święty. On jest na pewno człowiekiem, prawdziwym człowiekiem, którego mieliśmy szczęście spotkać w czasach oszustwa i przerażenia w zagubionej wiosce na południu. Ojciec Pio z pewnością zachował dziecięcą prostotę i nie czynił starań, by odpowiadać wyobrażeniom ludzi o tym, jaki święty być powinien. Pewnego razu w refektarzu poczęstowano ojca Pio migdałami oblewanymi cukrem, konfetti. Chwilę później ojciec Pio nadal z cukierkiem w ustach szedł, by słuchać spowiedzi mężczyzn w starej zakrystii. Kiedy dochodził do drzwi, powstrzymał swoich współbraci przed ich otwarciem, mówiąc: poczekajcie, niech skończę cukierka, bo inaczej ludzie powiedzą, co to za święty, on nawet je słodycze. Pomimo wszystkich charyzmatycznych darów, które zostały mu udzielone, był zawsze gotów żartować z siebie i pomniejszać siebie, kiedykolwiek nadarzała się dogodna okazja. Ojciec Eusebio, który spędził wiele lat blisko niego, powiedział: w nim zjawiska nadprzyrodzone mieszały się z naturalnymi tak bardzo, że nie można było rozróżnić, gdzie kończyły się naturalne, a następowały nadprzyrodzone. Pan Bóg obdarzył go wieloma charyzmatami proroctwa, uzdrawiania, bilokacji, czytania w sercach ludzkich, darem języków i aromatem, który wydzielał się z jego ran i który często oznajmiał jego duchową obecność. Uczynił z siebie całkowitą ofiarę za zbawienie innych i, jak wiemy, za uwolnienie dusz w czyśćcu.
Jednak zanim zgłębimy bardziej ten bardzo osobliwy kontakt między ojcem Pio a duszami czyśćcowymi, przyjrzyjmy się bliżej czyśćcowi. Rozdział siódmy. Miejsce czyśćca i istota jego cierpień. Zgodnie z katechizmem Kościoła katolickiego ludzie zostają osądzeni po swoim ziemskim życiu według swoich czynów. Nagrodą lub karą za nie będzie niebo, czyściec lub piekło. Powstaje pytanie, czym jest czyściec? Miejscem cierpienia, stanem oczyszczenia się duszy. Kościół nigdy nie wypowiadał się wprost w tej sprawie, pozostawiając teologom swobodę tworzenia ich własnych opinii. Spróbujmy więc sięgnąć do objawień świętych. I tak święty Franciszek z Asyżu twierdził, że czyściec nie jest niczym innym jak sektorem piekła, które jest podzielone na różne części. Podobnie uważał święty Tomasz, który był zdania, że ognie czyśćca są podobne do piekielnych i tworzą część piekła. Tak widział czyściec także ojciec Pio. Wynika to z jego słów skierowanych do jego duchowej córki Kleonika Morcaldi. Moja córko, w pewnych czasach czyściec jest podobny do piekła. Przyjmuje się również, że Boża Sprawiedliwość może nawet pozwolić duszy uczynić pokutę za grzechy dokładnie w miejscu, gdzie on je popełniły. Wskazują na, co, na to opowiadania dotyczące ojca Pio. Ukazują one jednocześnie, że boska sprawiedliwość określa specjalne miejsce pokuty dla pewnych dusz. Dzieje się tak tylko z woli Boga, który zezwala na to w tym celu, aby pouczyć żyjących o konieczności i potrzebie pomocy duszom zmarłych. Gdy Boży wyrok został wydany i dusza została skazana na czyściec, wielkie pragnienie oczyszczenia się ogarnia duszę, ponieważ widzi swoje cierpienia jako jedyny skuteczny środek osiągnięcia raju. Zaczynają się cierpienia. Jakież cierpienia? Według świętego Tomasza cierpienia czyśćca nie różnią się od, od cierpień piekła, z wyjątkiem czasu ich trwania. Tak samo twierdzą wielcy mistycy, na przykład święta Katarzyna z Genui. Dusze w stanie oczyszczenia są dręczone do tego stopnia, że słowa nie potrafią tego opisać, ani żaden umysł nie ma o tym nawet najmniejszego pojęcia. Chyba że Pan Bóg ukaże się, ukaże przez to przez specjalną łaskę. W czyśćcu, jak i w piekle jest podwójne cierpienie. To, że jest się pozbawionym Pana Boga i to, że się jednocześnie bardzo cierpi. Kościół nigdy nie wypowiedział się co do natury tych cierpień, lecz życie ludzi nadzwyczajnej cnoty obfituje w relacje i wizje, które dają nam pewne informacje na ten temat. Przykładem tego jest następująca historia, którą zaczerpnęliśmy z życia ojca Stanisława Szakosa, Dominikana. Pewnego dnia, gdy ten święty zakonnik modlił się za zmarłych, zobaczył duszę całkowicie zanurzoną w płomieniach i spytał, czy ten ogień jest bardziej przeszywający niż ten ziemski. Niestety, odpowiedziało biedne stworzenie, wszelki ogień na ziemi w porównaniu z tym w czyśćcu jest podobny do podmuchu świeżego powietrza. Zakonnik zdziwił się. Jak to jest możliwe? W odpowiedzi nieszczęśliwa dusza poprosiła go, by sam zbadał ten ogień. Zakonnik wyciągnął rękę i dotknąwszy potu, którym zroszony był ten nieszczęsny grzesznik, gwałtownie z krzykiem runął na ziemię, tak bardzo był wstrząśnięty. Jego współbracie pospieszyli mu z pomocą. Kiedy w pełni doszedł do siebie, zdał sprawę z przerażającego zdarzenia, którego był świadkiem i tak zakończył swoje świadectwo. Och, moi bracia, gdyby tylko każdy z nas poznał tę surowość boskiej kary, nigdy ponownie nie zgrzeszylibyśmy. Czyńmy pokutę w tym życiu, aby uniknąć jej w życiu przyszłym, ponieważ te cierpienia są rzeczywiście straszne. Walczmy z naszymi wadami i pozbawiajmy się, pozba, pozbywajmy się ich. Bądźmy szczególnie świadomi naszych małych niedoskonałości, ponieważ boski sędzia wszystkie je dokładnie zna, a jego boski majestat jest tak święty, że nie może znieść najmniejszej skazy w swoim wybranym. Inna relacja brata Modestino z Pietrelciny, który spędził wiele lat blisko ojca Pio i był mu zawsze szczerze oddany, opowiedział nam następującą historię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przebywałem w San Giovanni Rotondo z ojcem Pio, aby służyć mu pomocą. Będąc tak blisko ojca Pio, korzystałem wiele ze słów mądrości, które wychodziły z jego ust i starałem się przyjąć je do swojego serca dla mnie, dla mojego duchowego dobra. Pewnego wieczoru ojciec Pio wyszedł z chóru po wieczornym błogosławieństwie i ja znalazłem się z nim w korytarzu, który prowadził do jego pokoju. Nagle przyszło mi na myśl pytanie. Ojcze, co masz do powiedzenia o ogniach czyśćcowych? A on powiedział, gdyby Pan Bóg wyraził zgodę, by dusza przeszła z tamtego ognia do największego ognia na ziemi, byłoby to podobne do przejścia z gorącej wody do zimnej. Tak dokładnie mi powiedział.
Przykre to, ale musimy przyznać, że staramy się nie myśleć o surowości czyśćca. Gdybyśmy zastanowili się bardziej nad tym faktem, unikalibyśmy z pewnością przynajmniej tych małych błędów, do których przywiązujemy niewielką wagę i modlilibyśmy się żarliwiej za te nieszczęsne dusze, którym moglibyśmy z łatwością pomóc w czasie naszego ziemskiego życia. Rozdział ósmy. Płonący wulkan. Dusze często zapominane przez nas zajmowały szczególne miejsce w życiu ojca Pio. Były stale wspominane w jego codziennych modlitwach i mszach świętych. Pewnego razu podczas rozmowy z kilkoma braćmi, którzy prosili go o szczególne modlitwy w ich intencjach, ojciec Pio powiedział: więcej dusz zmarłych z czyśćca niż żyjących potrzebuje moich modlitw i wspina się na tę górę, by uczestniczyć w mojej mszy świętej. Te słowa ojca Pio zmuszają nas do zastanowienia się. Przez pięćdziesiąt dwa lata, które spędził w San Giovanni Rotondo, odwiedzało go mnóstwo ludzi, a mimo to powiedział, że jego kontakty z duszami zmarłymi były liczniejsze niż z żyjącymi. Oczywiście dusze te dobrze znały jego serce, które płonęło jak wulkan z miłości do cierpiących. To ojciec Pio napisał: kiedy wiem, że jakaś osoba cierpi na duszy lub ciele, to czegóż bym nie zrobił u Pana, aby ją z tego wyzwolić. Chętnie wziąłbym na siebie wszystkie jej utrapienia, byle tylko zobaczyć ją zbawioną. Na jej korzyść zrzekłbym się też wszystkich zasług takiego cierpienia, jeśli tylko Pan Bóg pozwoliłby mi na to. List sto osiemdziesiąty czwarty. Głęboka miłość ojca Pio dla bliźnich niemal pozbawia go sił fizycznych. Pragnął ich zbawienia i szczęścia ponad wszystko i tak bardzo, że jak sam wyznawał, jestem szybko porywany, by żyć dla bliźnich i konsekwentnie, aby upajać się i nasycać tymi cierpieniami, na które, nie mogąc się powstrzymywać, narzekam. List pięćset siedemdziesiąty siódmy. A w liście sześćset szesnastym pisze: jakżeż często, by nie powiedzieć zawsze, muszę z Mojżeszem mówić Bogu, sędziemu, albo przebacz temu ludowi, albo mnie wymaż z księgi życia. życia. Porównaj Wyjścia trzydzieści dwa, wersety trzydzieści jeden trzydzieści dwa. Cóż można jeszcze dodać? Jestem, jestem pewien, że ojciec Pio wybaczyłby mi, że ośmielam się skierować do ciebie, drogi czytelniku, jego własne słowa. Czyń, jak ja czyniłem. Módl się. Módl się zawsze za dusze umiłowanych zmarłych. Pamiętajmy, że przez nasze modlitwy i uczynki miłosierne ofiarowane w intencji dusz w czyśćcu cierpiących możemy zmontować dla nich schody prowadzące do Pana Boga.
Rozdział dziewiąty. Schody do Pana Boga. Krok po kroku, dzień za dniem, przez każdą odmawianą modlitwę wspinamy się bliżej Pana Boga. Także płacz serca ofiarowany w modlitwie staje się jeszcze jednym stopniem schodów prowadzących nas do tego wspaniałego miejsca, gdzie żyjemy na nowo. Więc nigdy się nie poddawaj, gdyż warto się wspinać, by kochać na zawsze i bez końca. Tam dusza człowieka jest spokojna i wolna i żyje w miłości przez wieczność. Helena Steiner Rice. Rozdział dziesiąty. Ucieczka grzeszników. W tym rozdziale zadamy sobie pytanie, czy dusza jest sama w godzinie sądu? Niewątpliwie nie możemy wykluczyć ewentualnej obecności szatana przy tej okazji. W sprawie zaś uczestnictwa i pośrednictwa Matki Bożej mamy wypowiedzi świętych, by odwołać się choćby do objawień świętego Alfonsa Liguori. I to powinno nam wystarczyć. Pewna święta zakonnica, zwana siostrą Katrin od świętego Augustyna, miała piękny zwyczaj, by modlić się za święte dusze, zarówno jej znane, jak i nieznane. Jednak w mieście, w którym żyła, była kobieta znana ze złego prowadzenia się. Miała na imię Mary. Kiedy ta kobieta zmarła, każdy sądził, że została skazana na wieczne potępienie i na skutek tego jej pogrzeb był żałosny. Nawet siostra Katrin nie troszczyła się, by modlić się za nią, ponieważ ona także przypuszczała, że dusza tej kobiety była stracona. Minęły cztery lata. Pewnego dnia ta pobożna zakonnica usłyszała głos duszy z czyśćca. Siostro Katrine, masz pobożny zwyczaj modlenia się za zmarłych. Nie rób wyjątku w moim przypadku. Kim jesteś? Spytała siostra. Jestem nieszczęśliwą Mary, która zmarła całkiem opuszczona. Lecz co masz na myśli? Czy jesteś zbawiona? Tak, odpowiedziała. Zostałam zbawiona dzięki wstawiennictwu Matki Bożej. Zdałam sobie sprawę, że umieram samotnie, bez żadnej pomocy, więc zwróciłam się do Najświętszej Matki. Powiedziałam, och, moja królowa, jesteś ucieczką grzeszników i strapionych. Spójrz na mój stan całkowicie opuszczenia, całkowitego w tym momencie i pomóż mi. Najświętsza Matka wysłuchała mojej modlitwy i przyszła mi z pomocą, uzyskując dla mnie łaskę doskonałego żalu za moje grzechy, przez co zostałam zbawiona na łożu śmierci. Lecz miłosierdzie Boże Matki Nie ograniczyło się tylko do tego. Kiedy byłam przed Bogiem, sędzią, wybłagała dla mnie od swojego Syna tę łaskę, że mój czas pobytu w czyśćcu zostanie wyraźnie skrócony. Ponie, ponieważ wyrok Boga nie może być sprzeczny z Jego sprawiedliwością i prawem. Cierpię intensywniej, lecz przez krótszy okres, aż mój dług zostanie spłacony. W tej chwili nie potrzebuję niczego innego, tylko kilku mszy świętych. Gdy tylko będą odprawione, zostanę uwolniona od mojego cierpienia. Proszę, miej litość dla mnie i zleć kapłanom te intencje. Obiecuję, że nie przestanę modlić się do Pana Boga i Najświętszej Matki za Ciebie. Siostra Katrin natychmiast pospieszyła, aby poprosić o odprawienie mszy świętej. Po kilku dniach widziała, jak ta dusza wstępowała do nieba, dziękując jej za jałmużnę miłości. Matka Najświętsza z pewnością jest ucieczką grzeszników, a ojciec Pio w wyjątkowy sposób zdawał sobie z tego sprawę. Jest wiele pięknych relacji dotyczących jego przyjaznych stosunków z Matką Bożą. Ona była prawdziwie matką dla niego w pełnym tego słowa znaczeniu. W jednym z jego listów znajdujemy taką wypowiedź. Biedna mateńka bardzo mnie kocha. Stwierdzam to ponownie na początku tego cudownego miesiąca maja. Z jakżeż wielką troską towarzyszyła mi do ołtarza dziś rano. Wydawało mi się, że nie myślała o nikim innym, tylko o mnie samym, napełniając mnie wszystkimi świętymi uczuciami. Czułem tajemniczy ogień w moim sercu, którego nie mogłem zrozumieć. Czułem potrzebę, by położyć lód na nim, aby zgasić ten ogień, który mnie spala. Chciałbym mieć tak bardzo mocny i dalekosiężny głos, aby mógł zaprosić wszystkich grzeszników całego świata do kochania Matki Bożej, ponieważ to jest dla mnie niemożliwe. Modliłem się i będę się modlił do mojego anioła, anioła stróża, aby wypełnił to zadanie za mnie. List siedemdziesiąty szósty. Nasza Matka Boża sama powiedziała świętej Brygidzie, że jest królową i matką tych, którzy są w tym miejscu pokuty i że jej modlitwy w znacznym stopniu łagodzą cierpienia. Ojciec Lowet mówi, w obecności Matki Bożej to miejsce przerażenia staje się miejscem nadziei dla tych, którzy w czasie ziemskiego życia mieli szczególne nabożeństwo do jego, nie, do jej, jego niepokalanego serca.
Tym zaś, którzy nosili jego szkaplerz, obiecała, że w pierwszą sobotę po ich śmierci ona sama przyjdzie do czyśćca, by uwolnić ich od cierpienia. Idąc za przykładem ojca Pio, kochajmy Matkę Bożą i módlmy się ciągle o uwolnienie dusz z czyśćca, prosząc ją o wstawiennictwo. Tym samym oddamy jej najwyższą cześć. Rozdział jedenasty. Z czyśćca do nieba. Był to zwykły wieczór i zwyczajny widok z klasztornych reflektarzy. W klasztornym reflektarzu jadalni. Bracia, jak to było w zwyczaju, spotkali się tu, aby uczestniczyć w skromnym posiłku. Był wśród nich także ojciec Pio, by coś skubnąć. Żywa rozmowa została nagle przerwana gwałtownym zachowaniem ojca Pio, który rzucił się do drzwi klasztoru i zaczął rozmawiać z jakimiś ludźmi, którzy pozostawali niewidzialni dla pozostałych braci. Ci, którzy podążyli za nim, widząc, że nie widzą nikogo, z kim ojciec Pio mógłby rozmawiać, mówili między sobą, chyba zwariował. Ojciec Pio zauważył ich konsternację, uśmiechnął się i powiedział: och, nie martwcie się. Rozmawiałem z kilkoma duszami, które były w drodze z czyśćca do nieba. Zatrzymały się tutaj, aby mi podziękować, ponieważ wspomniałem o nich w mojej mszy świętej dziś rano. Po czym powrócił na swoje miejsce w reflektarzu, jak gdyby nic niezwykłego się nie zdarzyło. Rzeczywiście, jak wiemy, nic niezwykłego się nie wydarzyło, ponieważ dusze zmarłych były jego częstymi gośćmi w czasie pięćdziesięciu dwóch lat, które spędził w San Giovanni Rotondo. Ze świadectw duchowych dzieci ojca Pio i z faktów zanotowanych w kronikach klasztoru jest oczywiste, że jego związek z tymi istotami nie był wyimaginowany, lecz był rzeczywisty. On widział te dusze nie tylko w sposób duchowy, ale fizyczny. W początkowych latach swojego pobytu w San Giovanni Rotondo opiekował się kandydatami, kandydatami do stanu kapłańskiego. Często rozmawiał z nimi o udręczeniach i cierpieniach dusz w czyśćcu i o naszym obowiązku pomocy im przez modlitwy, umartwienia i inne chwalebne uczynki. Aby ich zachęcić do modlitw i dobrych uczynków dla świętych dusz, ojciec Pio często opowiadał seminarzystom o swoich osobistych przeżyciach z duszami zmarłych. O tym, że dusze te przychodziły do niego, aby prosić o jego modlitwy. Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku zmarł ówczesny prowincjał ojciec Bernardo di Alpilea.
Jak było w zwyczaju, wszyscy księża prowincji odprawiali trzy msze święte za jego duszę. Pewnej nocy, wkrótce po śmierci ojca Bernardo, ojciec Pio zakończył modlitwę i zamierzał opuścić chór, by udać się na jedno czy dwugodzinny odpoczynek. Lecz zanim to uczynił, zbliżył się do balustrady balkonu i spojrzał z wielką czcią na, czcią, czcią na tabernakulum, aby z miłością pozdrowić Pana Jezusa w towarzystwie aniołów, zanim go opuści. Kiedy patrzył na tabernakulum, zobaczył jasno i wyraźnie świętej pamięci ojca Bernardo, odchodzącego od ołtarza Matki Bożej ku zachrystii. Ojciec Pio był świadkiem tego przez trzy kolejne noce, a wielu braci usłyszało o tym od niego samego. Jednym z nich był ojciec Rafael, współbrat ojca Pio, który wyraził takie przypuszczenie. Ojciec Bernardo ukazał się ojcu Pio, aby podziękować mu za jego modlitwy i dać mu do zrozumienia, że dla uwolnienia jego duszy z czyśćca potrzebnych było znacznie więcej modlitw. Dusze w czyśćcu są w stanie łaski. Ich zbawienie i zmartwychwstanie ciał do życia wiecznego jest pewnością. Jakże to dla nich radosne przeświadczenie, ale w nas nie może ono osłabić naszego zainteresowania nimi. Nie możemy stracić z oczu przekonania, że one cierpią, a w naszej mocy jest przynieść im ulgę, a nawet zakończyć ich cierpienie. Jesteśmy częścią wspólnoty świętych, więc z całą pewnością musimy im pomagać. Nie zapominajmy o tych biednych duszach w naszych codziennych modlitwach, mszach świętych, w naszych drobnych uczynkach i poświęcaniu się dla innych. Być może pewnego dnia już z miejsca radości w niebie te same dusze będą orędować u Boga za nami i prosić Go, aby wprowadził nas do ich grona. Czy to nie piękne? Rozdział dwunasty. Wszystkich i wszystko zawierzyć Bogu. Kochany Boże, zbyt często szukamy Ciebie w modlitwie, ponieważ topimy się w naszych wewnętrznych rozpaczach. Każde słowo jest lamentacyjną mową, naglącym usprawiedliwieniem tego, czego potrzebujemy. Modlimy się za samych siebie, a tak rzadko za innych. Interesują nas nasze problemy, a nie troski bliźnich. Wydaje się, że zapominamy, Panie Boże, że święta godzina modlitwy nie jest dla samolubstwa, lecz by oddać Tobie w opiekę wszystkie zagubione dusze tych niekochanych i nieznanych. I aby trwać na modlitwie za nich, aż staną się Twoją własnością. Dlatego nigdy nie wystarczy poszukiwać Boga w modlitwie, nie myśląc o innych zagubionych w rozpaczy.
Więc ucz nas, kochany Boże, że moc modlitwy jest silniejsza, gdy świat jest zawierzony Tobie. Helen Steiner Rice. Dziękuję wszystkim. Koniec części drugiej.